Kochani, ostatnio wrzucałam takie zdjęcie, gdzie były gruszki, gdzie były daktyle i troszeczkę rozsypanego ryżu. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak w szybki sposób osobiście robię kompot z gruszek, który ma na celu i ma działanie nawilżające płuca, wzmacniające płyny ciała, bo właśnie w dzisiejszych czasach te wirusy, które panują dookoła nas, właśnie to powodują. Tą suchość, suchość płuc, suchość gardła, suchość krtani i właśnie dzięki takim kompotom to nawilżenie pomaga i to uzupełnienie płynów pomaga w dojściu do zdrowia i w polepszeniu ogólnie szybszego zdrowienia. Co za tym idzie, lepszego oddechu, szybciej pacjent dochodzi do swojej formy, już nie ma takiej słabości, właśnie dlatego, że uzupełnia płyny ciała. Dzisiaj o godzinie 20 będę prowadziła live'a właśnie na temat powikłań, o tym, co powinniśmy robić, o tym, jak nie doprowadzić do tych powikłań. Między innymi właśnie takim najważniejszą rzeczą jest uzupełnianie płynów ciała. Tutaj mamy kompot, do tego mamy daktyle. To są takie specjalne daktyle chińskie, które wzmacniają krew. Żeby je prawidłowo ugotować, należy je przeciąć na pół, czyli każdy przecinamy na pół i hyc wrzucamy. I do tego myślę, że to taki trochę mój patent, bo nigdy nie widziałam, żeby ktoś takie coś wymyślił. Właśnie do kompotu dodać troszeczkę ryżu. Ryż jest nawilżający. Przepłukać troszeczkę na sitku. Jego nie będzie widać, nie będzie czuć, a to działanie nawilżające będzie. Także mi się wydaje, że taki wzmacniający wywar z gruszki, taki kompot z ryżu i daktyli DA ZAO będzie świetną podstawą do tego, żeby wzmocnić płyny ciała i zarazem nie doprowadzić do różnego rodzaju powikłań. Oczywiście to jest 1/10 rad, o których dzisiaj powiem na live. Także zapraszam na live, a tutaj stawiam kompot na gaz. Dziękuję.